Cześć! Witam Was na kolejnej wędkarskiej wyprawie. Wędkarski szlak wzywa, więc jestem nad rzeką. Zobaczymy, co przyniesie dzień. Piękna pogoda. Po tygodniowym mrozie w końcu mamy dodatnią temperaturę w ciągu dnia, piękne słońce, więc jestem na pstrągach. Spróbuję dzisiaj coś złowić. Co przyniesie dzień, zobaczymy. Pewnie łatwo nie będzie, ale to nieważne. Najważniejszy dzień nad wodą. Spróbujemy trochę na gumowo, bo ten ostatni wypad to właśnie taka metoda była najskuteczniejsza. Pokażę Wam co nieco, a może do tego złowimy jakąś fajną rybę. Także zostańcie ze mną i spróbuję Wam umilić ten zimowy czas. No dobra, rzuciłem już kilka razy, rozprostowałem plecionkę, czas wziąć się za łowienie. Na razie tak chciałem poczuć tą wodę, bo nie łowiłem kilka dni. Woda jest dzisiaj piękna i uważam, że jest tak super pogoda, że jest szansa, dlatego że wiatru nie ma, a temperatura będzie w ciągu dnia fajna i ta ryba powinna się podnieść. Nie liczę tutaj na jakieś spektakularne wyniki, bo wiemy, że to zima i nie zawsze łowi się nie wiadomo ile ryb, ale może jest szansa na jedną, dwie fajne. Zobaczymy. Na razie tutaj robię tutaj tą swoją miejscóweczkę z wolniejszą wodą przy moim brzegu. Nie rzucam zbyt daleko, wprowadzam tutaj koło mnie. Wycofałem się, bo wszedłem do środka, ale zacząłem mącić tą wodę i nie chciałem, żeby ryby poczuły podstęp. Delikatnie tak podbijam tą gumę, bo bez tego tutaj bym nie połowił. Nie da się tutaj łowić nawleczonego, bo na dnie jest po prostu dywan roślinności. Założyłem Fata 65. No i próbuję. Nigdzie mi się nie spieszy, dlatego zrobię tutaj miejscówkę dokładnie, bo taka jest dość trudna technicznie. I tutaj nie wszyscy sobie poradzą, jak już tutaj wejdą, a podejrzewam, że można tutaj trafić dobrą rybę.
Dlatego powolutku, bliżej, trochę dalej. Według teorii, że ryby książek nie czytują, poprowadzę też trochę dalej, bo może się okazać, że ta ryba gdzieś stoi na pograniczu prądu i ja wprowadzając jakby tą gumę właśnie z tego prądu do niej, uda mi się ją skusić. Na pewno jest dość trudny okres ze względu na to, że te kilka ostatnich nocy to było bardzo, bardzo chłodnie, bo było po minus i 15 stopni. Więc tutaj myślę, że te godziny 12-14 będą kluczowe dzisiejszego dnia, żeby coś złowić. A jeszcze trochę wcześniej, także na razie powoli do przodu. No i co? Na pewno wormy. O, nie, to był glon. Na pewno będą wormy, na pewno coś porzucam jaskółą. No i podejmę decyzję, czy zmieniać później lokalizację, jechać niżej, czy robić ten fragment tutaj powyżej parku. No zobaczymy. Obławiam tutaj takie fajne miejsce. Tam taki wolniaczek po drugą stronę. Nawet mi się wydaje, że coś tam się błysło przez chwilę, ale na razie bez efektu. Zmieniłem główkę na troszeczkę cięższą ze względu tutaj na ten prąd, żeby ta guma dochodziła głębiej. Na razie nic. Myślę, że nie działają te pstrągi na razie. No, powprowadzałem to już tyle razy, że jakby był na chodzie, to już by wziął. Teraz nawet dość głęboko, za głęboko wprowadziłem, bo zaczepiłem jakieś glony. Spróbuję jeszcze wyjście tego dołka. Ale nie chcą. Ewidentnie są trudne dzisiaj, są trudne. Porzucałem, porzucałem. Nic z tego nie wynikło. Lecę dalej, szkoda czasu. Nie chcą, to nie chcą. Szukam fragmentu rzeki, gdzie będą chcieć. Zobaczymy. Dużo tu wędkarzy, więc koncentruję się na takich kawałkach wody, których nie łowią, albo łowią inaczej niż ja. Właśnie idę na nową miejscówkę. Dzisiaj trudny dzień. Po tych tygodniu mrozów właściwie ryby bardzo mocno wklejone w dno. Nie chcą się w ogóle podnosić. Do tego weekend, więc wędkarzy dużo. Tych miejsc do wędkowania niezbyt wiele. No więc pojechałem na inny odcinek i tak sobie idę w górę i będę schodzić do samochodu na dół. Ale co najważniejsze, nie minąłem tutaj jeszcze nikogo, więc jest pusto całkowicie. No i będę próbować w innym miejscu.
Dobra, no to ruszamy do boju. O, strzeliło. Ciekawy jestem, czy coś tutaj się uda złowić. Nie, prawda? Popatrzcie. Góral! O górala wysłał. Chyba u górala. Piękne łowienie. Duża, gruba bania. No i jest! Doczekałem się brania, słuchajcie, <laughs> już się właściwie nie spodziewałem. Ale jaskuła zadziałała, popatrzcie. Nie jest wielki, ale słuchajcie, to jest wielka radość, że się udało go dzisiaj pojmać. Poczekajcie, delikatnie. Jest już prawie mój, ale taki około 40 się wydaje. A, założyłem, nie? Dobra, jest. <laughs> Jest, ładna ryba. Całkiem niemały, szczerze powiedziawszy. Popatrzcie tutaj. A, wyrzucił jaskułę. Założyłem w końcu jaskułę i skusił się. I to z płytkiej wody. Zrobię sobie zdjęcie, tak dla zachęty. Bo ładny jest. Nie za mały, nie za duży. Super ryba. Taka 40 cm nadkładem.
Dobra, słuchajcie, powoli będę wypuszczał rybę. On sobie popływa w podbieraku. Widzicie go? Jest tutaj łobuz. Jest już wolny, ale jeszcze o tym nie wie. Poczekaj, poczekaj. O, poszedł. <laughs> No i jest. To trudny dzień dzisiaj. Przed nami góra piękna. Ale w końcu udało się złowić pierwszego kropka. Kilka miejscówek trzeba było przełowić, żeby to zrobić, ale jak widać, czasami nie jest łatwo. I właśnie te trudne dni są też bardzo dobre, bo cierpliwość, technika, zaangażowanie, dobór przynęty, no i w końcu udało się. Dobra, koniec biadolenia. Biorę się za robotę i próbuję łowić dalej. Okej, jedno branie, jedna ryba. Zaczęło trochę powiewać. Lecę na dół, bo słonko się coraz niżej przemieszcza, a ja stoję w tym miejscu i stoję. Ale dzisiaj szaleństwa nie ma i trzeba każde branie bardzo, ale to bardzo mocno wypracować. Ale piękna pogoda, słuchajcie. Niesamowita rzeka. Tutaj nie ma ludzi, można pokombinować, popróbować. Łowiłem różnymi robakami, w końcu jaskuła dała rybę. No i super. Super sprawa. Tutaj te prądy spróbuję poomijać, bo one, zauważyłem, są tak strasznie zmrożone dzisiaj, że on po prostu ledwo podniósł się na płaniec, więc zobaczymy. Od razu wejdę, myślę, tam w te miejsca takie bardziej płaniowe, bo tutaj tematy powinny być do ogarnięcia, bo nie ma wędkarzy, więc nie powinni popłoszyć. No i lecimy. Kolejne fajne miejsce przede mną. Tutaj za tymi skałami zwolnienie. Jest tych miejsc tutaj co niemiara, słuchajcie. Ryby trudne, ale to i dobrze. <laughs> Trzeba próbować. Naprawdę. Wędkarzy nie ma. Woda tylko dla mnie, można by było rzec. Tam na górze, gdzie byłem, no to była masakra jednak. Tych ludzi po prostu było dużo. Ryba ciężka.
A tutaj jakoś sobie poradziłem. Jedną rybkę udało mi się wypracować. Wprawdzie to nie sukces, tylko obrona honoru, <laughs> można by rzec. Ale jeszcze chwilę powędkuję, to może jeszcze coś złowię. No fajne to miejsce tutaj. A myślałem. Tu jest kawałek takiej wody w ogóle, dobrej wody, która powinna tutaj przynieść jakąś rybę. Znaczy inaczej, na pewno tu są, ale no trudno. Ale to bardzo dobrze, słuchajcie, to bardzo dobrze, bo nie można łowić codziennie nie wiadomo ile ryb. A trzeba się umieć odnaleźć jakby w każdych warunkach, nawet tak trudnych jak dzisiaj. To właśnie ma na celu dzisiejsze wędkowanie. Nie jeden by już się zniechęcił i pojechał do domu, a ja po prostu z uporem maniaka po prostu szukam, zmieniam, po prostu kombinuję. No i coś tam się udało wydziubać. Teraz zaraz stanę tutaj kawałek niżej, tam też fajnie jest. Patrzcie, kaczki przed nami, jest ich kilka. Widziałem jedną nurogęś, ale widzę, że jej tutaj nie ma, uciekła. No trzeba kombinować, słuchajcie, no to jest wędkarstwo. Że ja po prostu lubię ciężkie warunki, to właśnie tak naprawdę to mnie motywuje właśnie bardziej nawet do łowienia niż takie ryby na zasadzie wpadło, zjadło, bo to tylko pokazuje, że jesteś sprawny technicznie, czyli po prostu dajesz sobie radę. Ale oprócz tego trzeba trochę jeszcze takiej wytrzymałości psychicznej, bo szczególnie na zawodach, kiedy, słuchajcie, stoicie, <laughs> naokoło was łowią, a wy nic. I to jest niesamowite. I w końcu przychodzi ten moment, ale trzeba go wyczekać. Nie wolno się denerwować bynajmniej, bo to bez sensu. Przychodzi ten moment i okazuje się, że wy też jesteście w stanie coś wypracować. Dobra, na fata nic, no to zmieniam jaskuła. Żongluję tymi przynętami właściwie, bo nie mam pomysłu. Znaczy inaczej, pomysł jest, tylko nie ma odzwierciedlenia w praktyce, czyli generalnie nie działają te metody tak, żeby można było. Teraz ważna czynność, słuchajcie, pokażę wam. Bardzo prosta. Sprawdzenie przyponu, super, działa. To jest bardzo ważne, dlatego że łowimy cały czas na skałach. Ta nasza przynęta obija się o kamienie i tak. I teraz sprawdzenie, czy się nam nie kręci jaskuła. Ta jaskuła jest na pograniczu, ja bym ją poprawił.
Bo po prostu nie ma ważniejszej rzeczy. O, coś się gdzieś tutaj przeciąłem. Dobra, o, teraz jest lepiej zdecydowanie. I wpuszczanie tej jaskuły w takie dołeczki, tak samo jak z tym robakiem. Spróbujemy teraz jaskułą. No nie chciał fata, to może jaskułę, no. Oczywiście pamiętajcie, że kołowrotek służy nie tylko do zwijania żyłki, ale można też go popuszczać. Jeżeli chcecie wpuścić na przykład jakąś dziurkę, a brakuje wam trochę jakby zasięgu, albo już tą przynętę wam wynosi, to można wtedy otworzyć kabłąk, dopuścić kawałek linki. I to jest bardzo istotna sprawa, bo wtedy jest szansa na wprowadzenie tej przynęty głębiej i to może zaowocować kolejną rybą, kolejnym braniem. Standardowo właśnie się ślizgnąłem i była kąpiel. Trzecia w tym roku. A chciałem powiedzieć, że jest luty. Trochę mi kapie tutaj. Ale dobra. Patrzcie, co robię dla ryb. <laughs> Nie mogę jakoś się dzisiaj wpasować, nie chcą brać. Ale to dobrze, to w takim razie obłowię jeszcze jedną miejscówkę i zawieszę broń w takim razie. Jak już się wykąpałem, to już chyba to najwyższa pora, żeby zacząć powoli odpuszczać. Troszkę mi się kamera zalała, tak słyszę, bo piszczy jakoś inaczej. Zszedłem z wody, tak sobie tutaj wrzucam w tą wolniejszą wodę. Ciekaw jestem, czy coś jeszcze. To fajna ta woda jest, podoba mi się. Tylko czy ryby będą chciały. Jest ryba. Drugi. Jaskuła. Znowu z płytkiej wody, słuchajcie. Trochę mam pod słońce, nie widzę. No jest chyba bardzo duży. Nie wygląda na takiego. Ale było branie. A nie jest chyba zły. Chyba nie jest zły, bo nie wychodzi w ogóle jeszcze. Dobra ryba, dobra ryba. Ty, słuchajcie, to jest lipień. To jest lipień, moi drodzy. Albo co to jest w ogóle? To jest lipień, to jest taki kardynał, że nieprawdopodobny. Tylko żeby go wyciągnąć. Jest! Niesamowity. Coś pięknego. <laughs> Patrzcie na to. <laughs> Lipień, słuchajcie, lipień. <laughs> Słuchajcie, co to za ryba? Popatrzcie na nią. Przecież ona ma blisko 50 centymetrów, ten lipień. Myślałem, że to pstrąg na jaskułę, <laughs> a to lipień. <laughs> Niesamowity, słuchajcie.
Zrobię mu zdjęcie. Nie odpuszczę tego, nie ma szans. Muszę znaleźć jakieś miejsce, żeby się udało. <laughs> Lipień, lipień. Ale coś nieprawdopodobnego. Przyglądnijcie się tej rybie. Popatrzcie na to. Patrzcie, jaki kardynał. Patrzcie na to, na tą płetwę. Nieprawdopodobny lipień. Nieprawdopodobny. Ale kardynał, patrzcie na tego kardynała. To jest niesamowita ryba. Może tutaj będzie lepiej ją widać. Coś pięknego. <laughs> Zrobię jej zdjęcie. <laughs> Dobra, słuchajcie. Najwyższy czas, żeby wypuścić moją rybę. To chyba była nagroda. Jeszcze raz ją wam pokażę. Przyglądnijcie się temu. Przepiękny lipień. O, poszedł. Popatrzcie na tego kardynała, jak tam idzie. Poszedł po prostu w nurt. Widzicie go? Ustawił się. Coś pięknego. Złowiłem dużo ryb w życiu, ale takiego lipienia to już chyba dawno. A z taką płetwą to już w ogóle. Niesamowite przeżycie. I jak tutaj nie kochać wędkarstwa, słuchajcie. Jak tu nie kochać wędkarstwa? Przecież to jest kwintesencja <laughs> życia właściwie. Coś wspaniałego. No i to na tyle dzisiejszego wędkowania. Łatwo nie było, ale to był niesamowity dzień. Zresztą sami przyznajcie. Dwie piękne ryby, które naprawdę zostały okupione ciężką pracą, bo dzisiaj nie chciały brać. Ale mam nadzieję, że docenicie mój wysiłek i że udało się mi złowić w końcu taką piękną rybę w postaci tego niesamowitego lipienia. Trochę zmęczony już jestem, szczerze powiedziawszy, także trochę bredzę. Ale dobra, moi drodzy, słuchajcie, bardzo wam dziękuję. Jeżeli się wam podobało, zostawcie lajka. Jeżeli chcecie oglądać więcej moich programów, to zasubskrybujcie kanał. No i to tyle. Dziękuję wam bardzo. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.